Cześć, witam Was w Art Unboxingu. Eee, zgubiłem wątek swojego zdania. Tam? Cześć, witam Was w nowym odcinku Art Unboxingu. Tym razem przeniesiemy się w odmęty przeszłości, bo dokładnie do dwa tysiące piętnastego roku. Nie będzie to tylko taka podróż emocjonalna, ale dosłownie przetniemy się do takiego bardzo pilotażowego nagrania z Art Unboxingu. Właśnie do nagrania dokładnie z dwunastego listopada dwa tysiące piętnastego roku, bo wtedy po raz pierwszy został zarejestrowany Art Unboxing, jeszcze w nieco takiej nieopierzonej formie, bardzo <laughs> grunge'owej, sami zaraz zobaczycie, ale mieliśmy specjalnego gościa, bo gościł u nas M C T Mariusz Waras. Mariusz Waras, jeden z najwybitniejszych, a jednocześnie najbardziej znanych polskich street artowców, wziął udział w kolaboracji z IKEA w ramach IKEA Art Event dwa tysiące piętnaście. Zobaczmy, o co chodziło. Przenieśmy się teraz do przeszłości. Dobra. Cześć. No nie mogę. Trzasnąłem sobie i się nie nagra nawet cześć, bo na cześć trzasnąłem. W dzisiejszym odcinku chciałbym pogadać o jednej z fantastyczniejszych okazji, które można było wyhaczyć. Niedawno, w dwa tysiące piętnastym roku w Ikei można było kupić światowej klasy street art. Hasłem kampanii Ikei było to, że street art zawsze był czarną owcą sztuk. Ikea wyszła z założenia, że monopol na prezentację sztuki pięknej, jaki mają galerie i instytucje kultury, należy przełamać. Street art ma to do siebie, że też przełamuje właśnie ten monopol instytucji kultury i wychodzi ze sztuką na zewnątrz, dostępną dla każdego, można powiedzieć, że sztuką bardziej demokratyczną. Ikea w swoich multiplikowanych pracach przedstawicieli nurtu street art dała poniekąd szansę każdemu, żeby był w stanie nabyć no teoretycznie oryginalną pracę za bardzo małą cenę, trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za sztukę, za sztukę, za sztukę. Przejdźmy do kwintesencji mojej pracy, jaką jest odpakowywanie sztuki. Prace były opakowane w ten oto estetyczny sposób. Szkoda tylko, że w Ikeach u nas były prezentowane z kosza. Wiem właśnie, że w Berlinie chociażby były specjalne ku temu pokoje stworzone jako takie mini wystawy. Pudełko jest bardzo fajne, można powiedzieć, że wręcz designerskie, estetyczne, lekkie. Dałoby się zarzucić na ramię. Tutaj ma taką, kurczę, prawie jak torebeczka elegancka. Na pewno nie pójdzie to do kosza. To teraz należy przejść do środka. To było przerwanie. W środku jest rulonik.
Tak nie da rady. Uuu. Praca jest bardzo fajna. Jest to karuzela zburzona, zniszczona, przewija się motyw miasta, tak typowy dla twórczości Mariusza. Praca wydrukowana jest bardzo fajnie. Mam nadzieję, że widać w kamerze, że są elementy tak lakierowane chyba U V. Bardzo sztywny, fajny papier. Te pociągnięcia kolorem żółtym, tym takim poszarzonym cyjanem są właśnie grubiej nałożone. Szkoda, że ta praca nie jest podpisana przez autora.
Why are we still here? Just to suffer?
Specjalnie dla nas w dzisiejszym odcinku pojawi się Mariusz Waras, który zobowiązał się sygnować tę oto pracę, żeby ze zwykłej ikeowskiej kopii stała się oryginałem. Teraz jest cięcie i siada Mariusz Waras. Dobrze.
Mam nadzieję, że się nie pomylę, bo często się mylę.
To jest Mariusz Waras. <laughs> Autor.
Tylko że ja się podpisuję bardzo szybko, wiesz, bo to...
<laughs> To co, włączyć sześćdziesiąt klatek na sekundę?
Przy... Nie no, przy... przy... I jeden. Dobrze.
Żeby korzystając z tego, że ciebie tutaj mamy w programie, żebyś ty jeszcze otworzył ten drugi.
A ja ma, mam problem, bo nigdy nie otwierałem.
No dobra, otwieraj normalnie. Nie, no przerwij tą pieczęć.
No dobra.
Źle ci szło, wiesz.
Otwieramy.
Ale przyznaj, że zapakowane tak, że one się nie niszczą.
No.
Ten jest zielony, a ten jest ciepły. Jednak każdy jest unikatowy, nie ma co.
Każdy był produkowany indywidualnie. I tu damy dwa na nieskończoność.
Dwa.
Ciężko się pisze ósemkę bokiem.
To jest odkrycie, że są różne.
Masz z różnych drukarni. To nie jest, że jest produkowany plakat w Dubaju, Ikei w Dubaju w Polsce, tylko że polska drukarnia drukowała w Polsce, dubajska w Dubaju i tak dalej.
A który jest lepszy?
Wydaje mi się, że, że ten bardziej z zielonym tłem. Myślę, że ten ma większą wartość.
No to bardzo dobrze, że ten jest numer jeden.
I ten jest tylko jeden, no.
A słuchaj, powiedz jeszcze, jakie ramy polecasz?
E, Ikea. E, jak się nazywa ta rama z Ikei? Tak?
Ribba.
W ogóle to jest śmieszne, bo kolekcjonerzy kupowali te plakaty.
No nie dziwię się.
Tacy, którzy, wiesz, normalnie zbierają obrazy, nie wiem, kupują coś, nie wiem, za tysiące euro, miliony.
Kurczę, nie, to może jednak opowiesz o tym.
E, kupowali, tak się kolekcjoner z Włoch przysłał mi na przykład rozpiskę wszystkich Ikei ze stanem plakatów.
Siądź.
Ile w jakiej Ikei się sprzedało i ile jeszcze jest na sklepie.
Wszędzie chodziły po trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć?
Cena była zbliżona, choć na końcu było już w przecenie, z tego co pamiętam.
Art sale.
Mhm. Wiesz co, tak naprawdę w takim projekcie z Ikeą fa- fajne jest to, że, że masz Dużą publiczność tak naprawdę tego, co robisz, tak? Że, że to dociera, wiesz, pewnie z przypadku do większości osób, ale do, do po prostu gigantycznej ilości ludzi, tak?
Mm.
Ciekawa sytuacja była, że ludzie zaczęli mi przysyłać zdjęcia z różnych Ikei, wiesz, w, na świecie z pod plakatami w takich różnych pozach, takich, takich, takich.
Byłem pierwszego dnia, kiedy je rzucili w Gdańsku, już było mało twoich.
I już nie było. Już nie było.
Ale sobie nie robię jaj teraz.
Ja też sobie nie robię, bo ja sam nie mogłem kupić.
Dzięki serdeczne.
Dziękuję bardzo również. Pozdrawiam wszystkich widzów.
Teraz dwa kupione przeze mnie plakaty są już oryginałami. O, proszę, tutaj jest piękny podpis. To jest egzemplarz drugi na nieskończoność. A tutaj poniżej leży egzemplarz pierwszy. Tutaj sygnowany, tutaj numero uno. Dziękuję Ci bardzo, Mariuszu, że sygnowałeś tą pracę. Teraz zrobimy trochę takie reotwarcie z dobrym oświetleniem, żeby widzowie mogli na dobrą sprawę zobaczyć, co tu się wydarzyło, a nie w odmętach przeszłości tego wideo dużo gorszej jakości. Jest to coś, co już było rozpakowane, czyli to jest taki reperformance w moim wideo performance'ie, ale szalenie mi zależało, żeby o tym opowiedzieć. IKEA Art Event to jest ciekawa inicjatywa, w której IKEA wchodzi w kolaborację z artystami i wykonują multiple druki, projekty, czasami są to meble, czasami drobne dzieła sztuki, które następnie są sprzedawane po, można by powiedzieć, że okazyjnych cenach, bo są wyprodukowane na masową skalę. Plakat M-City był jednym z dwunastu plakatów, była to jedna z dwunastu prac, które IKEA Art Event w dwa tysiące piętnastym roku wyprodukowało. Do Polski trafiło chyba dokładnie tysiąc sześćset osiemdziesiąt sztuk tego plakatu. Wszystkie te prace były dostępne w takich pięknych tubach. W ramach promocji tego wydarzenia Waras zrobił znakomity mural na Ikei w Berlinie. No po prostu czad, szczena opada, kozak jak zawsze. Na tym opakowaniu widzicie bardzo kolorowe IKEA Art Event nadrukowane na tubę. Widzimy tutaj wzór, który jest w środku, sygnowanie IKEA Art Event dwa tysiące piętnaście, rozmiary pracy siedemdziesiąt na sto centymetrów, M-City jako nickname, pseudonim artysty, kod kreskowy, logo Ikei, wyprodukowano w Polsce dla IKEA Szwecja. Otwieramy. I teraz powinno być takie... <laughs> Wyszło nawet. Jest sygnowany właśnie tutaj M-City dwa tysiące piętnaście. W pewnym sensie to już nie jest multipl i produkt, tylko to już zaczyna być autentykiem. Coś, co jest tak długo zwinięte w rulon, no to musimy w tym przypadku jednak włożyć to w ramę, żeby w ogóle móc to pokazać i o tym pogadać. Mariusz polecał do tego ramki z Ikei.
Ribba.
Skoro IKEA to wyprodukowała, no to tutaj powinniśmy <laughs> zachować wierność. Zobaczcie, na tym przedstawieniu mamy taką specyficzną karuzelę, która nie jest taką karuzelą z Wesołego Miasteczka, tylko ma takie kule jak Z miasta. Czasami można ścinać gałąź, na której się samemu siedzi. No to tutaj te kule rozbijają de facto trzon i podstawę samej tej karuzeli, tak jakby dokonywała ona takiej autodestrukcji. Cała grafika, która się znajduje na tej karuzeli, wykonana jest w bieli i czerni, co jest bardzo typowe dla twórczości Mariusza. Jednak możecie zobaczyć, że pojawia się tutaj żółcień i kolor niebieski, czyli to jest takie nawiązanie do identyfikacji wizualnej i kolorystyki IKEA. A to też właśnie jest niebiesko-żółte jakby jako motyw ikeowski, powiedzmy?
Jak już idziesz, wiesz, w akcję, to, to na sto procent. Ale wiesz, oni jakby tego nie narzucali, ale stwierdziłem, że kurczę, robisz dla Ikei, to masz Ikeę.
Hmm. Mariusz jest artystą, który właśnie realizuje swój projekt M-City, w którym tytułowe City, czyli miasto, często w takich różnych rzutach aksonometrycznych. Widzimy z góry, o tym mieście Mariusz opowiada, Mariusz opowiada o jego destrukcji, często są tam, nie wiem, porozwalane radiowozy, pociągi, to miasto układa się albo w katedrę, albo w jakiegoś robota, człowieka. Tam jest wiele bardzo takich ciekawych wątków, to są świetne narracje, bardzo polecam wam jego twórczość, fantastyczny człowiek. Poza tym przedstawieniem, które jest czaderskie i naprawdę od kilku dobrych lat wisi u mnie w salonie. Na dole jest logo M-City. M-City podpisał się tutaj. Jest pokazane, że jest to dwa tysiące piętnasty rok, a na samym dole po lewej stronie widać jeszcze, że to jest egzemplarz pierwszy z nieskończoności.
Jeden, dwa.
Z nieskończoności? Ale pierwszy, no bo to nie jest jeden z wielu, tylko to jest pierwszy z nieskończoności.
No to dobrze.
Dla mnie najlepiej, bo będę miał pierwszy numer z serii. Mariusz w chwili sygnowania nie pamiętał, ile IKEA natrzaskała tych plakatów, więc uznał, że symbolicznie to jest pierwszy egzemplarz plakatu M-City wykonanego dla IKEA w ramach projektu IKEA Art Event, co czyni go czymś jeszcze bardziej wyjątkowym. Ten plakat w dwa tysiące piętnastym roku został zakupiony za trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Spróbujmy sobie zrobić szybki taki research po eBayu, ile ten plakat może kosztować w tej chwili. Na eBayu wiecie już, jak wyglądają te ceny, ale są to ceny plakatu, który nie jest sygnowany, więc ja nie chcę nic tutaj mówić, ale moja wersja niewątpliwie jest wersją, która na art markecie na pewno byłaby czymś po prostu zdecydowanie lepszym. Nie ukrywam, że mamy tutaj do czynienia naprawdę z białym krukiem i w ogóle sam fakt, że można sobie kupić dzieło sztuki w hipermarkecie, to jest chyba właśnie coś, co szalenie mnie interesuje. To chyba tyle w tym odcinku. O co ja mogę was prosić jeszcze? Doskonale o tym wiecie, jesteśmy na YouTubie, czyli musicie subskrybować ten kanał, znaleźć mnie na Insta, dać łapeczkę w górę, a jeżeli wam udało się te pięć lat temu kupić tą pracę w IKEA, to dajcie o tym znać w komentarzach albo prześlijcie fotkę, jak ją wyeksponowaliście, bo pięć lat temu, no to jeszcze chyba nie było wtedy tak popularne, żeby polować właśnie na dropy takich czaderskich przedmiotów. A z kolei już jak niedawno wypuszczała IKEA w ramach IKEA Art Event kolejny drop, to były dywany, pośród których pojawił się dywan Filipa Pągowskiego, dywan Virgila Abloh albo cała kolekcja Markerot, zrobiona także przez Virgila Abloh, no to już ta świadomość tego, czym jest to takie wyhypowanie tego obiektu sztuki, no ona już miała swoje znaczenie i te obiekty po prostu się wyprzedały od razu.
Hype.
Pięć lat, a bardzo dużo w tym konsumowaniu kultury się zmieniło. No i właśnie dlatego mi się wydaje, że art unboxing jest bardziej aktualny niż kiedykolwiek, a jednocześnie udało nam się z Mariuszem wtedy trochę wyprzedzić czasy. Dzięki, Mariusz, że zechciałeś te pięć lat temu gościć w naszym programie. Mam nadzieję, że to dzisiaj oglądasz. Pozdrawiam was serdecznie. Strzałeczka. Cześć!
Jak coś głupiego z tej gadki będzie, to możesz tam wrzucić.
To dzięki ci serdeczne. Jeszcze możemy sobie podać dłoń.
Dziękuję, dziękuję bardzo.
Pozdrów naszych dziesięć tysięcy widzów na YouTubie.
Było, było bardzo miło i pozdrawiam dziesięć tysięcy widzów na YouTubie.
Tak. I wszystkich fanów.
I wszystkich fanów tych dziesięciu tysięcy.